Przyszedł do mnie tutaj niedawno taki pan w szacownym wieku. Chuchnął mi speta po tym, jak się zaciągnął w twarz i mówi do mnie: jestem Chrystusem. Jeśli takich Chrystusów tutaj pełno, to słabo to wygląda. Ludzie tak mają, że są super trenerami piłki nożnej, super się znają na ekonomii i biznesie. Każdy wszystko wie. O wojnie mają dużo do powiedzenia, o polityce, choć nigdy do tego nie zajrzeli. I tak samo ten człowiek przyszedł i mówi, że o Chrystusie wie wszystko. A prawda jest taka, że większość ludzi o Chrystusie nie wie nic, bo go nigdy nie szukało i się nigdy nim nie interesowało. Ludzie są tak bardzo zajęci swoim życiem, tak bardzo są zajęci swoimi emocjami, tym, co przeżywają, tak bardzo są zajęci swoimi złymi doświadczeniami, swoimi bólami, swoimi przejściami, swoimi pochłonięci są lękami, że trudno im się skoncentrować tak naprawdę na czymkolwiek innym. A zdanie na temat Boga mają żadne. Troszkę z tego, co słyszeli, troszkę z tego, co im wpadło z jakichś dziwnych opowieści, ktoś kogoś wysłał na lekcję religii, coś tam w telewizji, Mel Gibson nagrał Pasję, później może jeszcze jakiś inny film. Ludzie tak się obstukali, babcia coś mówiła i wyrobili sobie zdanie na temat Boga. A później przychodzi taki człowiek, staje naprzeciwko mnie i mówi: jestem Chrystusem, skąd wiesz, że nie? I chucha mi z peta, jakby miało mnie to zgorszyć albo nie wiem co wywołać. Ale jeżeli taki stan jest ludzi, to słabo to wygląda. Jeżeli takimi Chrystusami są ludzie, to naprawdę mamy dzień świra, słuchajcie, bo słabo to wygląda. Jeżeli jeden z drugim to świr, to oby ktokolwiek z was nie zaliczał się do tego grona. Na ziemi jest tak, że sprawiedliwość Boża wyjrzała z nieba i tą sprawiedliwością był Chrystus, a wiara musi wyjrzeć z ziemi. Wiara wygląda z nieba w odpowiedzi na sprawiedliwość. Wiara wygląda z ziemi w odpowiedzi na sprawiedliwość, która wyjrzała z nieba. I nie ma inaczej i nie będzie inaczej. Każdy człowiek jest jakiegoś rodzaju glebą.
I my decydujemy w swoich sercach, jakiego rodzaju glebą jesteśmy. Pada słowo, mowa o tym, że Chrystus umarł za ciebie. Po ludzku głupia gadka, głupota dla mądrego umysłu. Prosta taka, że nie wiadomo w ogóle, jak się do tego przypiąć. Ludzie mówią, ja skończyłem ekonomię, ja mam maturę, ja mam taką mądrość, kursy na YouTubie. W ogóle, a czy to jest udowodnione, że Bóg istnieje? A czy ty go widziałaś? W taki sposób ludzie dyskutują o Bogu. Jest udowodnione, że Bóg istnieje. Jest na to mnóstwo dowodów. Chociażby to, że każdy człowiek jest stworzony na obraz i na podobieństwo Boga. Gdy stali przed Jezusem, próbując złapać Go na różne głodne kawałki w tym czasie, gdy On chodził po ziemi, próbując zagiąć Go na jakichś ludzkich gadkach, Jezus stał na nich, patrzył i mówił, czy nie znaki i cuda, a oni do Niego, ty jesteś od diabła. A Jezus, nie wiecie, że bogami jesteście? Czy nie w waszym piśmie to jest napisane? Ludzie są tak zajęci swoim poniedziałkiem, wtorkiem, piątkiem, a później tym, żeby zapomnieć o ciężkim tygodniu, że wydaje im się, że nie mają czasu, żeby zastanowić się nad tym, czy Bóg istnieje, czy nie. Po co? Takie intensywne, zajmujące życie, tyle spraw. Masz tyle spraw, gdy masz lat osiemnaście, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, że jak jest sześćdziesiąt, to ludzie zaczynają już się bać i mówią, zdewociał na starość ze strachu, że kończy mu się życie. Gdy są młodzi, to kozaczą i są hardzi. Ej, zjedzą mnie robaki. A jakie to ma znaczenie? Bóg jest dla słabych. Ale gdy pożyją już troszkę i parę kopniaków od diabła zarobią w tyłek, to już nie są tacy cwaniakowaci, tylko mówią, że życie jest trudne. Bez Boga jest mega trudne i mega skomplikowane, a diabeł chodzi i kopie w tyłek ludzi. Okrada ich z marzeń, wyskubuje im piórka ze skrzydełek, pozbawia ich nadziei, wykrada im życie z ich życia.
I przychodzi wtedy taki człowiek, chucha mi tutaj w twarz, myśląc, że jest twardy i mądry. I mówi, a jeżeli ja jestem Chrystusem, a ja do niego mówię, nie jesteś Chrystusem, nawet go nie powąchałeś, nigdy obok niego twoje serce nie przebywało, bo gdyby przebywało, to byś inną roztaczał woń. I nie chodzi o to, czy ty palisz, czy ty pijesz, ale chodzi o to, że na odległość czuć, że nie znasz Boga. Czy ty w ogóle znasz Boga? Czy żyjesz tak bardzo zajęty i tak pędzisz w swoim życiu, że nie masz czasu zadać sobie prostego pytania? Znam Jezusa? Nie znam Jezusa. Mam z Nim doświadczenie? Nie mam z Nim doświadczenia. Znam Go tylko ze słyszenia, czy z opowieści, czy znam Go osobiście. Bo zawsze do końca tej ziemi będzie tak, że sprawiedliwość Boża przyszła na świat jako Jezus, wyjrzała z nieba, ale wiara do tego, żeby ten dar przyjąć, musi wyjrzeć z ziemi, czyli z ludzkich serc. I nie jest to religijna gadka, tylko prosta mowa o tym, jak człowiek na tej ziemi, i nieważne, czy on jest katolik, czy on jest prawosławny, czy on protestant, czy on Żyd, muzułmanin, czy jakiś buddysta. Każdy człowiek na tej ziemi w jeden tylko sposób może poznać Boga. Z głębi swojego serca musi tego zapragnąć i zawołać, że chce Go poznać i zaprasza do swojego życia. Nie pozna Go przez to, że zdobędzie magistra, doktora, ani nawet doktora teologii. Nie pozna Go przez to, że zostanie księdzem czy zakonnicą. To w ogóle nie jest droga do Boga. Ludzie tak to sobie obmyślili, że pójdą, zostaną księdzem albo do zakonu i to coś im da. Nic im nie da. Kościoły są pełne ludzi niezbawionych, nieuratowanych, takich, którzy nigdy nie uwierzyli, a jakieś robią rytuały i obrządki. Bóg nie mieszka w kościołach przez ludzi wybudowanych, a mie- ale mieszka w tych, którzy uwierzyli w to, że Jezus to jest Zbawiciel tego świata. W tych ludziach, którzy uwierzyli i uznali Go za swojego Pana, mieszka Bóg. I to o nich jest powiedziane, że są Kościołem.
Możesz wołać do Boga, On tobie odpowie. Możesz zadawać Mu pytania, On tobie odpowie. Możesz doświadczyć Jego obecności, On da ci poczuć swoją obecność. Możesz doświadczyć znaków i cudów, one są na wyciągnięcie ręki dla człowieka. Możesz doświadczyć uzdrowienia, możesz doświadczyć uwolnienia. Możesz usłyszeć słowo wiedzy. Bóg jest realny i namacalny. Każdy człowiek, jeżeli chce, może z nim mieć doświadczenie. I to takie doświadczenie, że nigdy nie będzie mógł zaprzeczyć, że Boga nie ma. Pytanie tylko o to, czy człowiek tego chce, czy po prostu nie. Ludzie nieraz mówią, o, to musiał być Bóg. I żartują, przechodził jakby incognito. Bóg dżentelmen nie wchrzania się do życia człowieka na siłę. Odpowiada tam, gdzie człowiek powie, że chce. Pytanie jest o to, czego ty chcesz? Czym tak bardzo jesteś zajęty? Co tak bardzo istotnego masz w życiu, że stanowi dla ciebie przeszkodę do tego, żeby poznać Boga? Bo to jest coś większego niż to, co ty zrobisz w piątek. To jest coś większego niż to, czy ty znajdziesz miłość swojego życia. To jest coś większego niż to, czy ty będziesz miał żonę, męża, czy zdobędziesz milion dolarów, będziesz mieć firmę albo magistra. To jest coś więcej. Bo czego z tej ziemi nie zdobędziesz, czy to będzie miłość innego człowieka, czy to będą dzieci, o których marzysz, czy to będzie jakaś super rozrywka, czy to, że będziesz miał wartość w oczach innych ludzi, czy jakiś rewelacyjny biznes, będą klepać, mówić super gość, choćbyś wygrał w M M A, czy gdziekolwiek indziej, strzelił w totka, choćby wszyscy mówili, jaki jesteś wspaniały. To nieważne, co ty na tej ziemi zdobędziesz, ta pustka i tak będzie w tobie i będzie wołała i będziesz jej głos słyszał i odczuwał, czy odczuwała w swoim życiu. Bo tylko w momencie, gdy ludzie tak naprawdę twarzą twarz spotykają się z Jezusem, to się zmienia ich życie. I wtedy przestają gonić króliczka.
A zaczynają rozumieć, dlaczego są na tej ziemi, po co są, dokąd idą, dlaczego tu się pojawili i mają swoje doświadczenie z Bogiem. Swoje własne. Zobaczcie, tutaj siedzą na ławce dwie dziewczyny i każda z nich, gdyby miała doświadczenie z Bogiem, to będzie miała inne, inne doświadczenie. <laughs> Siema. Świetny content. Ale prawda jest taka, siedzą dwie dziewczyny, każda jest z nich inna, a pan osobna droga. Super, każda z was jest inna, każda z was ma inny charakter i każda z was ma inne doświadczenie życiowe. I każda w jakiś inny sposób rozmawia. Gdybyśmy miały ze sobą relację, to moja relacja z tobą byłaby inna, a z tobą inna, bo jesteśmy inni. A ze mną? A pan oddzielna sprawa, pan tu jest non-stop, jak ta ławka. Za każdym razem. Ale gdyby którakolwiek z was zawołała do Jezusa, że chce Go poznać i zaprasza Go do swojego życia i z tym Jezusem się spotkała, to zarówno twoja relacja będzie trochę inna z Jezusem i twoja będzie trochę inna. Ale jeżeli... Kościół, ale Kościół z Jezusem, znasz Jezusa? Ale w swoim sercu znasz Jezusa. W swoim sercu znam Jezusa, tak. Tak. To nie choroszcz. I teraz jeżeli... Po co chodzisz do kościoła? A po co chodzisz do kościoła? Jak pani słyszy głosy, to już jest choroszcz. Jezus przyszedł na ziemię i powiedział, nie czynię nic innego, niż słyszę od mojego Ojca, więc Jezus to choroszcz. Jeżeli Jezus słyszał głos swojego Ojca, czyli słyszał głosy, to idąc tym sposobem myślenia, Jezus to choroszcz. Ale święci, zobaczcie, Pani jest święta, a w Biblii jest napisane, że świętymi byli nazywani wszyscy ci, którzy wierzyli w Boga. I stąd pochodzi słowo święci, i stąd pochodzi też słowo sekta, moi drodzy, bo sekciarzem nazywali Jezusa i jego uczniów. I stąd się te słowa biorą, a święty to znaczyło inny, czyli ten, który wierzy w Jezusa. Ale siedzą dwie dziewczyny, nieważne czy chodzą do kościoła. Przez chodzenie do kościoła jeszcze nikt zbawienia nie uzyskał, ani nikt nie poznał jeszcze Boga przez to, że chodził do kościoła. I teraz, jeżeli jedna z nich pozna Jezusa i druga, to każda będzie miała trochę inną relację, bo inny jest Bóg.
Dla, bo inny jest człowiek i inaczej daje się poznać Bóg dla człowieka w zależności od jego charakteru. Więc każdy może powiedzieć, trochę inaczej znam Boga, trochę inny dla mnie jest ten Bóg. Jeden Jezus, jeden ten sam. Ale jeżeli ty zawołasz z głębi swojego serca do Boga, to będziesz mieć z Nim doświadczenie. Jakie? Twoje indywidualne. Dlatego każdy trochę inaczej będzie o Nim opowiadał. Ale ci, którzy znają swojego Boga, jeżeli wymienią się swoimi doświadczeniami, to będą wiedzieć, że mówią o tym samym Bogu. Każdy z was może mieć swoje doświadczenie. Nie chodzenie do kościoła, ale swoje doświadczenie z Bogiem. My tu nigdy nie mówimy do ludzi, idź do kościoła. To nie uratuje człowieka. My mówimy do ludzi, zawołaj z głębi swojego serca do Jezusa. Powiedz do Niego, chcę mieć z Tobą doświadczenie. Chcę Ciebie poznać. Chcę zrozumieć, jaki jesteś. Nie chcę dłużej Ciebie nie znać. Przyjdź do mojego życia. Pociągnij mnie do siebie. I spotkasz Jezusa. I poznasz. I będziesz mieć doświadczenie Twoje własne. Twoje. Powiesz Mu, potrzebuję Ciebie w moim życiu. Potrzebuję Twojej rady i Twojej wskazówki. Potrzebuję Twojego prowadzenia. Potrzebuję Ciebie w poniedziałek i w piątek. Może nie wiesz, jak żyć. Większość ludzi, którzy nie znają Boga, nie wiedzą, jak żyć. Oni po prostu miotają się od takiego wyboru do takiego. Wiatr w oczy, stara bieda. Ten lęk, poniedziałek, piątek. Oby do piątku. Ale zawsze będziesz miał poniedziałek. I zawsze to wróci. To, przed czym uciekałeś, i tak do ciebie wróci. Ci, którzy znają swojego Boga, jest powiedziane, że oni wzlatują jak orły. Biegną, a się nie potykają. Bez Boga będziesz błądził, bo ciemna jest droga i straszny diabeł. Ale Jezus jest światłością dla ludzi, jest wskazówką, jest darem z nieba i na to musi wyjrzeć odpowiedź z ziemi, czyli twoja wiara w to, że chcesz Jego w swoim życiu. My nigdy nie namawiamy ludzi, żeby byli religijni. Jezus nie był religijny. W ogóle to był fajny facet, normalny, bliski ludziom. Siedział W knajpach takich jak tu macie, z pijakami, z żarłokami, z celnikami, z prostytutkami. Mu nie przeszkadzało. Siedział z tymi ludźmi i mówił do nich: możecie żyć i możecie zwyciężać. Nie jesteście przegrywami. Nie jesteście takimi, którym się nie udało. Jestem blisko. Idź i żyj, mówił do nich. Leży przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierz życie i idź i żyj. Wybierz niebo. Mówił, przyszedłem wam pokazać Ojca. Macie wybór. Nie jesteście sierotami. Czasami ludzie myślą, że nikt się ich życiem nie interesuje, ale Bóg jest zawsze blisko, bo tak pokochał świat, że przyszedł Jezus, a żeby ci, którzy uwierzą i tylko ci nie zginęli, ale mieli życie. Nie ma żadnego obejścia, nie ma jakiejś drogi na skróty. Nie ma czegoś takiego, że pójdziesz do czyśćca i coś tam zrobią. Taki cleansing szybki, taki prysznic. Nie ma takiej drogi. Nie ma jakiegoś odpustu, który można za ciebie zrobić. Jest prosta decyzja człowieka. Kładę przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Masz prostą decyzję. Tak chcę, nie, nie chcę. Dzisiaj, gdy głos usłyszycie, nie zatwardzajcie serca, powiedział Jezus i poszedł dalej. Kupa ludzi zatwardzi swoje serce, ale niech to nie będzie o tobie. Kupa ludzi zatka sobie uszy i zamknie oczy, ale nie zrób tego ty, bo chodzi o twoje życie, o twoje życie i o to, co będzie, gdy się skończy to, co nazywamy życiem. Życie to nie jest tylko dzisiaj. Życie to nie są te twoje codzienne sprawy, że gdzieś biegniesz, coś musisz załatwić, kimś musisz zostać, jakoś to wszystko poukładać. To wszystko, co my nazywamy życiem, to nie jest życie. To życie to jest coś więcej. Życie to jest to, skąd przyszedłeś, dokąd idziesz, przechodniem jesteś na tej ziemi. To szybko mija. Musisz wiedzieć, skąd przyszedłeś, kto jest twoim ojcem, kogo wybierasz na swojego Boga.
Czy wybierasz diabła, bo nie ma próżni w duchowej przestrzeni? Czy wybierasz Jezusa? Ale ty wybierasz. Nie wybiera za ciebie mama, gdy się urodziłeś, nie wybiera za ciebie miejsce urodzenia, ale ty masz wolną wolę, bo dał ci ją Bóg, żebyś wybrał Jego, jeśli chcesz, Jezusa, jeśli chcesz, albo diabła. I nie ma czegoś takiego, nie wybieram ani Boga, ani diabła, po prostu sobie tak żyję. Nie ma w duchowej przestrzeni wolnych elektronów. Wszystko do czegoś ciągnie i do czegoś przynależy. Jesteśmy albo dziećmi Boga, albo jesteśmy tymi, którzy wybrali Jezusa, albo jest diabeł i jego królestwo. I nie ma nic pośrodku. Ludzie zaprzeczają istnieniu jednego i drugiego. I mogą tak zaprzeczać do woli, bo mają wolną wolę. Ale to, co nazywają dzisiaj, się skończy tak czy inaczej. I gdzieś pójdą. I to samo będzie z każdym z was. To samo będzie z każdym jednym człowiekiem. Tu na ziemi możesz poznać Jezusa. Możesz do Niego powiedzieć: chcę Ciebie poznać. Przyjdź do mojego życia. Kiedy? Dziś. Jak? Tak po prostu. Zawołać do Niego w zwykły, nieskomplikowany sposób. Żyłem bez Ciebie, ale chcę Ciebie poznać i dalej chcę z Tobą. I nie komplikuj tej prostej modlitwy, nie komplikuj tego prostego zawołania. Nie musisz być jakoś uświęcony czy jakoś zrobiony. Nie musi być specjalnych okoliczności. Nie odbywa się to w kościele albo przy udziale nie wiadomo jakich ludzi. Po prostu stajesz i mówisz: Jezus, chcę Ciebie poznać. Jezus, chcę mieć z Tobą doświadczenie. Jezus, żyłem dotąd bez Ciebie, ale chcę Ciebie poznać. Potrzebuję Ciebie do mojego życia. Potrzebuję Ciebie poznać i od dzisiaj zaczynam nowy czas. Zapraszam Cię do mojego życia. Nie chcę dłużej żyć bez Ciebie. Ot taka prosta mowa o zbawieniu, do której człowiek nie musi dołożyć nic poza tym, że dołoży swoją wiarę i otworzy swoje serce. I tak spotyka się z Jezusem człowiek. I wtedy decyduje, czy wybiera Go jako swojego Pana i Zbawiciela, czy nie. Czy wierzy w to, że Jezus umarł za ciebie i wstał z martwych, czy dalej nie. Ale najpierw chodzi o to, żebyś ty go spotkał, żebyś spotkał czy spotkała twarzą w twarz. I dalej podejmujesz decyzję, czy wybierasz go jako Pana i Zbawiciela w swoim życiu i mówisz, nie chcę dłużej żyć bez Ciebie, czy po prostu odwijasz się i odchodzisz. Ale możesz mieć z Nim swoje doświadczenie i możesz mieć z Nim swoje spotkanie. I może być On Twój Pan i Zbawiciel. I to jest normalny ludzki Pan, który siedział z ludźmi, dlatego zarzucali mu, że jada z żarłokami i z pijakami i przesiaduje z prostytutkami, bo to był normalny ludzki człowiek. I taki Jezus, normalny, bliski, na wyciągnięcie ręki i ludzki przyjdzie do twojego życia, jeżeli ty go zaprosisz i powiedz, chodź do mojego życia, daj mi się poznać. I to jest cała tajemnica wiary. I to jest cała prosta Ewangelia dla człowieka. Bo kto chce, ten znajdzie. A kto szuka, ten znajdzie. Więc dziś możesz powiedzieć: Jezus, zapraszam Cię do mojego życia. Dłużej nie chcę bez Ciebie. Chcę mieć z Tobą moje doświadczenie i chcę Ciebie poznać na wyciągnięcie ręki dla Ciebie. Dobrego wieczoru.